Witam was w moim kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku wystąpią moi kumple. Wiem, że długo mnie nie było, nie nagrywałem filmików, ale dosyć o tym. W dzisiejszym odcinku, jak mówiłem przed chwilą, mój kumpel dzisiaj będzie grał, mówił z okazji moich urodzin, żebym ja się nie przemęczał. Oddaję mu głos. No dawaj, Peter, jedziesz z tym koksem, kurde.
Siema wszystkim. No, dzisiaj zajmiemy się budową domku. Nie wiem, czy mnie słychać w ogóle. O Jezu.
Chyba będziesz musiał sobie nowe itemki porobić. <laughs> Dawaj. Profesjonalista.
Trochę mały fail. No trudno. Chociaż się trochę pośmiejecie.
Ja miałem pół itemów! Coś ty narobił!
Nie masz kobla.
A mam drewno? No to musisz kopać.
Oj, trudno.
<laughs> To jest odcinek specjalny.
Masz gdzieś drzewo?
Mam drzewo!
<laughs> Moc drewnianego kilofu.
No i coś ty narobił. No coś ty narobił.
Chyba że zbudujemy szałas.
Nie. Nie wiadomo. Dokończmy ten dom.
Nie chcesz szałasu.
Ja chcę dom na piasku!
Zawsze byłeś wybredny.
Ja byłem wybredny?
Fuj.
Zrób z cobblestone'a. Tylko nie wiem jak. Masz cobblestone'a?
No właśnie. Nie.
No to teraz do kopania.
Miałem. Dobra.
Pozbyłeś mi się jednego wiadra. Pozbyłeś mi się kilofa. No i co ja mam z tobą zrobić?
Kochaj mnie.
Love me, hate me.
O Jezu, Jezu.
Kogo to kogo? Moja pena.
To jest moje.
A, twoja pena. Tralalala. Ale zdobyłem. Nie no.
No wiem, trochę za dużo, nie?
Za dużo. Masakra.
Też tak sądzę. Nie, jeszcze łopaty zrobię.
Kluczyki do auta wam podaruję. Ej, no ale ten dom chciałem dokończyć tam z kamienia.
No tak, no to pokopiemy trochę, nie?
Musisz kopać.
Ty no, ale to co ty miałeś grać, a nie ja.
No przecież gram tak.
No szczerze to grasz.
No właśnie, jeszcze pochodni ci trochę straciłem.
Po co? No weź tego kilofa wywal.
No, chociaż go zużyję do końca, nie?
No ale... Zużywać to wiesz co możesz. No brawo. Tylko nie spadnij, na shifcie. <laughs>
A gdzie jest shift?
No nie!
Ups, puściłem.
Zabiję cię. Did you like sex? Yes, I like it.
Kopiemy, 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 kopiemy.
To...
Like a boss.
Ja bym, coś ci powiem. Gdybym ja był na...
Mam 27 kobla.
Fajnie.
Chcesz jeszcze coś dodać?
Tak. Że nie lubię oglądać kopania.
Chcesz wpierdol? Od kobla?
Śmierdzi ci z gęby szampanem. Bez urazy.
Czym? Przecież my nie piliśmy.
Szampon?
Mikołaj.
Szamponów? Nie, szampana. Jestem ciekawy.
Czemu wy tak stoicie?
Ja stoję?
Takie emocje?
Emo? Emo? Ty jesteś emo.
Ja tak, ja zawsze.
Do szkoły jakaś emo, nie? Taka typiara.
Ty właśnie nie gadaj, nie ma.
Taka czarna, nie?
<laughs> Tak!
Ej, taka czarna, nie?
No ty, ona jest kurde lesbą.
To jest straszne. Ona jest lesbą.
No!
Mówi się lesbijką, tak?
Dobrze, no to lesbijką.
Dziękuję.
No.
Damianek beki nie umiesz, kurwa. Takie czarne włosy, nie?
Jo, włosy na żelu, chińskie tatuaże, nie?
Nie, to Hero jest gorszy przecież. Wiesz, który to Hero, Mikołaj, nie?
Jo.
Taki z pierwszej klasy.
Tam z pierwszej klasy dostałem prawie koksy, nie?
No proszę.
Też w dół trochę, albo nie, bo spadniesz.
No, chyba, że chcesz, żebym znowu spadł, nie?
Nie. Dobra, dobra, idź już budować.
Poczekaj jeszcze to.
Ale wszyscy chcą dom na piasku. No i teraz wiadra nie mam, jak wezmę później lawę?
No, Mikołaj, znajdzie się sposób. Tak, wrócimy tam na dół. Co ty na to?
Spacja, spacja, spacja.
Dobra, gdzie ty miałeś ten domek? Muszę tu wyjść, nie? Nie.
Ja przecież przejście zrobiłem, o ile pamiętam.
Tutaj?
No. Takie ukryte. No wiesz.
Tutaj?
Creeper mnie gonił raz.
Tutaj i tutaj?
A drzewo mam w domu. Na, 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 na.
Trzeba do sadzonki zrobić.
<laughs>
Trzeba je ogołocić. No, bij się, nie, to nie.
Ej, weź mi lepiej drzwi wybuduj. Nie no, co?
Masz drzwi, Mikołaj.
I have a door.
Zrozumiano.
Tralalala. To jest bardzo ciekawy etap odcinka, tak? Budowanie domku.
Coś się nie podoba? Zrób lepiej miecz, bo później nie będziesz miał kobla.
Jaki miecz?
Ze stali!
Przecież całą stal w pizdu poszło.
Masz tu crafting kroksa. I teraz mi zrób koksa.
Aha, nie umiem robić miecza. Tutaj.
Czy ty kiedykolwiek grałeś w Minecrafta?
Tak.
Kiedy? Chyba teraz.
Mikołaj, cicho. Zamknij się, tak? Zamilcz.
Dobra.
No dobra, nie musisz. Ale w tej sprawie mógłbyś zamilczeć, tak?
Ty, ile to jest maksimum nagrywania?
No zależy jak YouTube, nie?
Nie no, podzielimy na part.
A, będzie specjal, tak?
Jeden part, drugi part, tak, special part, nie? Ej, tutaj dach już zrób. Na tym poziomie, bo ja nie chcę jakiegoś mega domu.
Dobrze, przepraszam, Mikołaj.
Ej, no tu zamknij już. A umiesz dachy robić ładne?
Ładne mogą być, ale to muszę mieć naprawdę trochę kobla. Ze schodów dokładnie, Matas dobrze mówi.
Ja umiem piękne zrobić, z drewna.
Co ty tam wiesz o budowaniu? Stara dupa jesteś.
Dobra, to kiedy będzie noc, pobawmy się. Ty, łuk mi zmarnowałeś!
Pobawmy się. No, poczekaj, zapoluję... Chłopcze, zapoluję się na dziki, kurwa.
Chyba dziki, sam jesteś.
Tu jest spad, nie?
<laughs> Nie, sprint.
Ja może lepiej taką...
No dobra, ty lepiej tak, bo...
Ja tak, ty mnie już...
Czekaj.
Pizza!
Ja tu chłopie, halo?
Pizza! Jest!
<laughs> Coś do mnie takiego, nie? Halo? Tino!
<laughs> Ty no!
Ej, czekaj, gdzie mam kasę? A!
Nie zapłacisz mu.
<laughs> Czekaj, ja tak... Daj pizzę na masz piątaka. Ale nie, masz, wiesz sobie, co miałeś piątaka, że tak. W ręce, nie?
Ho, ho, piątaka, to piona, rzymska. <laughs>
Ej, ile on tam chciał?
Nie wiem, pewnie dużo, bo to wyłudzacze i złodzieje, a mi się
Dam mu 22 euro.
Dobra jest, dobry jesteś!
Co zrobiłeś?
<laughs> Ja tam spłynę, Mikołaj.
Co ty zrobiłeś?
Jestem pro. Pyry zero. Dobra, najważniejsze, że masz kładkę tam do domu.
Ale... Gdzie wpadłeś?
W wodę tutaj gdzieś obok.
Tu?
Tu.
Teraz tam złaź, uważaj. Będziesz przewracać. Tylko nie kop tam na razie, bo ja tam chciałem, wiesz.
Ta, nikt nie słyszy, nie?
O złoto.
Nie, nie da się.
Kop tym.
Nie da się tym.
A ty możesz.
Nie da się. Lapis lazuli.
Lapis! Ale duże złoże jest!
No, zobacz, czy tam jest dalej.
Nie, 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 nie. Nie! Fuck me!
In the S!
Wracaj na górę, please.
A, creeper!
Ale umiesz wracać tak, żeby powietrze mieć?
No tak, normalnie wyjdzie.
Ja umiem robić windę.
Ale nie spadnij, please.
Dobra.
No.
Postaram się.
Bo nie. Bo nie będzie Tino!
Ale głupia... Ej!
Ruda.
Iron.
Nie lawa.
Iron.
No nie, później, później.
Nie, Iron. Muszę Iron.
No nie.
Nie, dobra.
Please. Thank you very much, my friend.
Idź zapłać lepiej. Ciekawy odcinek będzie. Taki, wiesz. Ludzie nas lepiej poznają. Nie płynie creeper za nami, szkoda. Węgiel, a tutaj iron. Można tutaj jakoś spaść fajnie. Węgiel, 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 węgiel. Zaraz się na mnie lawa wyleje. Co ty na to?
Nie.
Nie no, ale tam wyżej przecież widziałem lawę. W poprzednim odcinku jego ten.
Pizza! <laughs>
Mamy jeść na żywo.
Słucham?
Mamy jeść na żywo, czy chcesz zrobić menopauzę?
Szczerze? Szczerze?
Menopauza, czy...
Będzie menopauza. Jeszcze kop chwilę, nie?
Ja nie kopię, wykopałem dopiero co trochę węgla.
Tak.
<laughs> Trzeba być mną!
Dobra, masz fuksa.
No przecież przed chwilą w tego Skyrima cisnąłem, to...
Zamek robimy. Ale takie.
Wiecie, że tutaj jeszcze jest Matas?
No tak.
No. No.
Czyżby to oznaczało...
Dobra, stój.
Hunting!
Dobrze, no to chcę Państwu powiedzieć, że chwilowo kończymy, bo idziemy zjeść pizzę. Zaraz wstawimy drugi part. Narka.